Szósta chyba już jest. Sklep otwarty. To idę po ciebie, moja kochana naleweczko. Zaraz chwila. Był chyba maj, park miejski w Chełmie, w słoneczny dzień. Najedałem się, tańczyłem boso, byłem tak natchniony, a po chwili nagle się mnie, nie wiedziałem, co się ze mną dzieje. Wszystko znikło, byłaś tylko ty, ryłaś banie, jak zaczarowana. Taką nalewkę to pić się kurwa chce. Tyle nalewek znów musiałem wlać dziś w siebie. Tyle nalewek znów wypiłem dziś i co? Wypiję jeszcze 100 i znowu mi się chce. Już nalewki mi smakowały, chęć na wódkę teraz kurwa mam. Biedra blisko, pozapierdalałem coś dobrego, może znajdę tam. Ja zawsze i przez wieczność, zwykły dzień czy święto, najedę się jak świnia, bo nic nie pamiętać. Chęć na winko, a nigdy się nie skończy i tak już będzie, zawsze będę chlał. Tyle do sklepu dróg musiałem przejść, ja jebie. Tyle do sklepu dróg musiałem przejść, by móc odnaleźć ciebie tu. Czy wódki teraz chcę? Czy wódki teraz chcę?
Tyle do sklepu dróg a musiałem przejść, ja jebie. Tyle do sklepu dróg a musiałem przejść, by móc odnaleźć siebie tu. Jak w parku, to tylko parkowa. Tylko. Uuu. Polecam.